To będzie okej.
No, to po co tu jesteśmy?
Z tego, co słyszałem, Kerry ma tu willę. Nieźle się urządził.
Gdzie niby słyszałeś coś o Kerrym?
Jak to gdzie? Na mieście. W końcu piszą o nim wszystkie brukowce. A tak, ciebie wtedy nie było.
Czyli jak miałeś wychodne. I co, chcesz go odwiedzić?
Myślę, że to dobry moment.
Zawsze coś do niego miałeś, prawda?
Ja? Kurwa, proszę cię. To on nie mógł się zdecydować, czy chce mnie wyruchać, czy wyjebać z zespołu.
Mieliście inną wizję?
Z Kerrym problem był taki, że miał kutasa, więc nie byłem zainteresowany, ale za to on nie miał jaj. Pozował na buntownika. Ale wiesz, tak, żeby nikomu nie podpaść. A zwłaszcza Arasace.
A zresztą zespołu dogadywałeś się lepiej?
Reszta miała mnie w dupie. Nancy wszystkim dyrygowała. Traktowała nas jak lekko niedojebanych. Przy czym z Henrym to akurat prawda. Próbował kręcić z Denny, ale rzadko byli równocześnie w tym samym stanie świadomości.
Mam iść do tej jego willi, żebyś mógł się rozejrzeć i skrytykować meble?
Wiesz, co oni pisali? Depresja, próby samobójcze.
I co? Martwisz się, że coś sobie zrobi?
Kto wie, może mógłbym mu coś doradzić.
A, to znaczy, że chcesz tam iść osobiście. Znowu mam ci oddać kontrolę.
Tak. Ostatnim razem nie zrobiłem nic skandalicznego. Wypuść mnie za wzorowe zachowanie.
Co to była za próba samobójcza?
Totalnie amatorska. Nawet nie załatwił sobie porządnej widowni. Próbował się zastrzelić w swoim pokoju. Jego własny ochroniarz odebrał mu broń, jak dziecku lizaka.
To może być zwykła plotka.
Pewnie. I chciałbym to sprawdzić.
Aha, najpierw Rogue, teraz Kerry. To kto będzie następny?
Nikt. Lista ludzi, których uważam za przyjaciół i którzy tak się składa, jeszcze żyją. Jest dosyć... Dlatego zależy mi, żeby pogadać z Kerrym.
Okej, ale chcę wiedzieć, co dokładnie planujesz.
Żadnych wyskoków, obiecuję. Chcę po prostu zobaczyć, co u niego.
Jak zamierzasz mu powiedzieć, że to ty? Jeśli on rzeczywiście ma jakieś problemy ze sobą, to może to nie jest najlepszy moment, żeby mu mieszać w głowie.
Wi, daj spokój. Kerry zawsze był pojebany. Dlatego tak dobrze się dogadywaliśmy. Nie martw się. Będę improwizować. Na początek spróbujmy dostać się do tej willi.
Okej. Powiesz mi, kiedy chcesz przejąć stery.
Yes, no, yes, no, 枕 no. Yes, no, yes, no, 枕 no. Yes, no, yes, no, 枕 no. Yes, no, yes, no, 枕 no.
No.
O, brzydki jak chuj. Mam nadzieję, że było przynajmniej drogie. Coś musi usprawiedliwiać to bezguście.
Niezła kolekcja.
No dobra, teraz jestem pod wrażeniem. Na kilku z nich sam grałem w czasach.
Ile coś takiego kosztuje?
Nie stać nas. To ulubiona gitara Kerry'ego.
Kurwa. Ktoś tu chyba wybierał z katalogu. I założę się, że nie sam Kerry. On zawsze jadł na mieście.
Okej. Ten nawet ja kojarzę.
Teraz się podlizujesz.
Never Fade Away.
Ten chyba lubię najbardziej.
Co to?
Nasz stary singiel. Nie mam pojęcia, po co Kerry trzyma tutaj to gówno.
Co to?
Second Conflict. To Kerry zawsze wymyślał te wszystkie kiczowate tytuły. Widzę, że nie wypadł z formy. Popatrz tylko. Kerry jako piękny motyl wykluwający się z kokonu samuraja. No dobra, taki to mógłbym mieć. Jedyna naprawdę potrzebna rzecz w tym domu. Tu pewnie siada i myśli, po chuj mi to wszystko.
Wygląda na to, że się kąpie.
I to sam. Dobrze się składa. Okej, resztę zostaw mnie. Jakoś go wyciągnę z łazienki. Możesz już wziąć pigułki od Misty.
Okej. Od razu lepiej. A teraz sprawdzimy, czy trzyma je tu tylko dla dekoracji, czy da się na tym grać. We lost everything.
Kim ty, kurwa? Graj dalej.
Okej.
Johnny?
Kerry.
Ej. Nie. Nie. Kurwa, to jakiś żart. Czekaj. Co Silverhand powiedział mi przed śmiercią?
Sprawdzasz mnie teraz? A może jeszcze ci coś zagrać?
Mów.
Powiedziałem, żebyś zostawił samuraja i grał po swojemu. Jak widać, miałem rację. Jak zwykle.
Johnny jebany Silverhand. Co ty tu kurwa robisz? Jak?
Niespodzianka.
Ty skurwielu.
Okej. Rozumiem, że to było nieoczekiwane.
Kurwa, wręcz przeciwnie. Pięćdziesiąt lat na to czekałem. No, widzę, że sporo się zmieniło. Nowy styl.
Ty też dobrze wyglądasz.
Kurwa, Johnny. Muszę się napić. Dobra. Chodź. Opowiesz mi, czemu wyglądasz jak jakiś drobny cwaniak z Afterlife.
A ty opowiesz, co ci się stało w szyję.
Zawsze narzekałeś, że fałszuję.
Ładnie tu.
Jeszcze nic nie widziałeś. Przeprowadziłem się tu po wydaniu czwartej płyty.
Widać, że dobrze się sprzedajesz.
Kurwa, nawet nie zaczynaj, Johnny.
Z kim podpisałeś kontrakt?
Kurwa, z Arasaką. Rano nagrywam u nich w studiu, a wieczorem Yorinobu przychodzi na sąsiedzkiego grilla.
A tak naprawdę z kim podpisałeś?
Z M S M Records.
Też dobra firma.
Chodź, siądziemy tutaj i opowiesz mi, co się z tobą działo.
Mieszkasz tu całkiem sam?
Skąd? Jest jeszcze Ariel, kucharz, ale dzisiaj ma wolne. Miguel. Wiesz. Zresztą, nie twoja sprawa. Siadaj i opowiadaj.
To będzie długa historia.
No i chuj. Zależy mi, żeby była przede wszystkim smutna. Wiesz, kurewsko smutna. Naprawdę, bo jeśli usłyszę, że przez te wszystkie lata włóczyłeś się z nomadami, albo siedziałeś na orbicie, a teraz wpadłeś tylko, żeby mnie krytykować, to mnie jasny chuj strzeli. Mówię serio.
Będzie kurewsko smutno.
Kurwa, pamiętasz? To był ten jedyny raz, kiedy Henry przyszedł czysty i trzeźwy.
No, grał jak gówno.
Ale Denny była zadowolona.
Teraz mi się wydaje, że to były fajne czasy.
Graliśmy w jakichś zawszonych budach, kłóciliśmy się przed każdym koncertem. Sami nie wiedzieliśmy, co chcemy grać. Nigdy nie mieliśmy pieniędzy. Nancy była control freakiem, Henry śmierdział. Ja nosiłem twoje spodnie.
Zajebiste czasy. Nigdy nie rozumiałem, co Denny widziała w Henrym. Ona przecież była dość inteligentna. Nawet za bardzo jak na nasze standardy.
Denny zawsze lubiła takich rozczochranych przegrańców i brudasów. Henry, on był idealny. Zaćpany półgłówek. Mogła go ratować w nieskończoność.
Dlaczego nigdy nie próbowała ratować mnie?
Bo musiałaby się ustawić w kolejce.
Masz jakiś kontakt z resztą zespołu?
Tylko z Nancy. Teraz nazywa się Bess Isis i pracuje w News pięćdziesiąt cztery. Jeśli chcesz, mogę się dowiedzieć, co z Denny i Henrym. Moglibyśmy znowu coś zrobić razem. No wiesz, pograć.
Nancy to teraz B S ISIS. Ale wymyśliła? To brzmi jak aspirująca stripteaserka w egipskich dekoracjach.
Kurwa, szkoda, że umarłeś, bo tak to na pewno spytałaby cię o zdanie.
A co tam u niej w ogóle poza tym, że zmieniła branżę?
Mógłbyś sam z nią pogadać.
Henry się pewnie zapił.
Nie no, wiedziałbym, jakby umarł. Mamy wspólnych znajomych. Parę telefonów i pewnie udałoby się go namierzyć.
Denny powinna dalej grać. Miała talent i była twardzielką.
Coś tam wydała ostatnio. Niedawno przeprowadziła się do Norfolk.
Mówiłeś, że nie wiesz, co u niej.
Nie rozmawiałem z nią. Chyba mnie unika.
A wychodzisz czasem z tej willi?
Nie.
Chcesz reaktywować samuraja.
Tylko na jeden koncert. Zagramy w jakieś noże, gdzie nikt się na tym nie pozna. Muszę uważać na swoją reputację.
Ale nie będę musiał im wszystkim tłumaczyć, co się stało.
Nie, darujmy sobie. To było kurewsko nudne. Biochipy, mroczne plany Arasaki, magiczne pigułki. Hmm, kurwa. Powiem, że jesteś moją nową dupą.
Dobra, zróbmy to.
Kurwa, zajebiście. Zaraz ci prześlę kontakt do Nancy. Ja spróbuję ściągnąć Henry'ego i Denny.
Jakbyś mnie nie zastał, ustal wszystko z V.
Jasne, ale dobrze się dogadujecie.
Ostatnio nieszczególnie. Ale on nie bardzo ma wybór. A jak mam?
Johnny, w porządku?
Nie.
Okej. Ty jesteś V. Johnny mówił, że coś takiego może się stać.
Dobrze się przynajmniej bawiliście?
Oho, wyczuwam wyrzut. Posiedź tu, dopóki nie dojdziesz do siebie. Nikt ci nie będzie przeszkadzał.
O co chodzi z tym koncertem?
Słyszałeś to?
Kiedy pigułki przestają działać, wszystko robi się wyraźniejsze. No więc?
Chyba chcesz zobaczyć samuraja na żywo. Taka okazja już się nie powtórzy.
A co jeśli skończy się jak z Rogue? Rozczarowaniem.
To co innego. Kerry potrzebuje tego koncertu.
Okej. Dzwonię do Nancy.
Dobra robota.
Nancy? Znaczy Bess Isis?
Nie, to jej nisko opłacany i niedoceniany asystent. To Steven, News pięćdziesiąt cztery, słucham.
Chcę rozmawiać z Bess.
Nie ma jej.
Dzwonię z rezydencji Kerry'ego Eurodyne.
Gratuluję, ale Bess nadal nie ma. Spodziewaliśmy się jej dwa dni temu. Pojechała do Totentanz robić materiał o Maelstromie. Zadzwoń w przyszłym tygodniu albo śledź nasze newsy. Jeśli szlak ją trafi, pierwszy o tym napiszę.
Wi, mam złe przeczucia. Chyba wybierzemy się do Totentanz.